Więc szybkie podsumowanie po szóstej edycji Babilon M M A z Tomaszem Babilońskim. Może zacznijmy od tych najważniejszych wątków, czyli pierwszy pas, e, historyczny pojedynek dla organizacji, dopiero szósta edycja, już walka o pas. No i właśnie Daniel Skibiński, e, no dobrze poradził sobie z Pawłem Pawlakiem i, i pytanie, jakie emocje właśnie wzbudził, jak się to oglądało.
<clears throat> Szczerze mówiąc, pierwszy raz widziałem walkę pięciorundową w M M A. Szykujemy już kolejne niespodzianki. Chcemy po prostu, żeby kontynuować cały projekt walk o Federację Babilon M M A. Cieszę się ogromnie, że kolejny, kolejna gala nam się udała na plus. Jesteśmy po prostu również zaskoczeni kolejną imprezą, która jest dwudziestego piątego, no ale, ale jak nas chcą, to, to ciężko odmawiać. Więc dwudziestego piątego stycznia wracamy do Żyrardowa. I myślę, że tutaj też będzie kilka fajnych nazwisk, kilka fajnych walk i trzymamy kciuki tutaj za, za, za całą organizację, bo chcemy się rozwijać.
Mhm.
No nie ukrywam, że e, szybkie tempo, nawet sam sobie nie sp-, nie zdawałem sprawy, że w ciągu półtora ro-, roku będziemy po prostu tak stawiać, e, i razem promować M M A.
E, już kilka rzeczy zostało ogłoszonych, prawda, podczas gali, jako że my biegamy, dziennikarze, i robimy, e, wywiady, więc jakby co zostało ogłoszone, tak żebym wiedział, na tą galę w Żyrardowie.
No, na pewno jedna z walk jest ogłoszona naszego zawodnika, e, Rutkowskiego, który przygotowuje się, już można powiedzieć, od jakiegoś czasu. Jest, e, Kamil Oniszczuk, który jest też naszym tutaj ulubieńcem i zawodnikiem, który po prostu pokazuje, że, że nie traci czasu i cały czas trenuje i jest w gotowości. Na pewno stawiamy na zawodnika, e, młodej generacji, e, i, i, i tutaj po walce ostatniej, e, jego w Raszynie, e, dało nam światełko, żeby postawiać na chłopaków, e, takich jak, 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 e, jak, e, Piotr Kacprzak.
Piotr Karpczak.
Tak, e, więc, e, chcemy po prostu cały czas. Mamy podpisanego nowego zawodnika Krzysztofa Gutkowskiego, którego też, też nie ukrywam, e, już od jakiegoś czasu mieliśmy na niego chrapkę. No głównie nam chodzi przede wszystkim o to, o tym, że stawiamy na zawodników młodej generacji, zawodników takich tak zwanych fighterów i nie chcemy robić, e, żadnych freak fightów.
Mhm. W tej dywizji właśnie siedemdziesiąt siedem jest taki, powiedzmy, mały konflikt interesów, no bo jest, e, Kamil Oniszczuk wspomniany, Daniel Skibiński, to są koledzy klubowi i generalnie fajne jest to, że się tworzy drabinki i właśnie tak, e, Daniel Skibiński z Pawłem Pawlakiem byli wyłonieni, żeby walczyć o pas. I Kamil też się wydaje takim dobrym kandydatem, no ale nie widzę tam mo- możliwości, żeby jako klubowi koledzy, e, walczyli ze sobą. To znaczy, że wtedy, e, co, kogoś innego, e, Danielowi e, dać.
Nawet może spoza organizacji, co też nie jest najlepszym pomysłem, ale jak nie ma z braku laku.
Znaczy na pewno byśmy chcieli w tym przypadku, jeżeli, jeżeli myślimy o Danielu, ściągnąć mu zawodnika za granicę, bo tak naprawdę na dzień dzisiejszy oprócz Oniszczuka, jak wspomniałeś, nie za bardzo widzi nam się walka, bo się przyjaźnią. To zawodnicy z zagranicy, jest ich dużo, mnóstwo. Na pewno jest dużo zawodników, którzy też mają nazwiska po przejściach w U F C czy w innych wielkich federacjach, więc yy, czas pokaże.
Mhm.
Na dzień dzisiejszy koncentrujemy się na dwudziestym piątym ze względu na to, że zależy nam na nowych nazwiskach. Po odejściu Szymona Kołeckiego, którego szanuję i cenię, e, przede wszystkim nam chodzi, żeby wypromować kolejnych fighterów, bo w tym od samego początku razem ze wspólnikiem wymyśliliśmy po prostu, żeby ten projekt pokazywał, że nie tylko powiedzmy wielkie nazwiska stąd czy owąd mogą walczyć, ale przede wszystkim nazwiska prawdziwych fighterów, jakim, jakimi są ci, którzy z nami podpisali umowę i których mniej więcej będziemy promować i, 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 i pokazywać coraz częściej na antenach Polsatu.
Mhm. E, Rafał Haratyk z Maciejem Różańskim. Też bardzo dobry pojedynek, dużo emocji takich. Maciej pokazał też no, serce tak naprawdę, bo miał ciężkie momenty, e, gdzie leżał na deskach. Raz miał ten chicken dance, e, słynny. No Rafał w tym momencie już chyba jest tym stuprocentowym, prawda, kandydatem, żeby, żeby walczyć o pas.
Wiesz co, to, tak naprawdę to już zaproponowaliśmy, nie tracimy czasu. Wszystko zależy po jego stronie, po, po stronie teamu Haratyka. Obiecaliśmy, że słowa chcemy dotrzymać. dwudziestego piątego stycznia dla Rafała czeka miejsce, żeby zawalczyć w walce wieczoru, co najmniej e, o pas wymarzony, więc jesteśmy w stanie to zorganizować. Myślę, że w ciągu kilku dni e, będziemy mieli odpowiedź w lewo czy w prawo, czy po prostu e, e, nie jest zmęczony, nie ma jakichś kontuzji, które wychodzą po kilku dniach. Jeszcze raz powtarzam, dwudziesty piąty Rafał czeka na ciebie pas, jesteśmy w stanie zorganizować walkę ci o, o upragniony tytuł naszej świeżo upieczonej federacji, ale no, tak jak mówię, no, wszystko zależy od twojego teamu i dawaj znać jak najszybciej, bo jesteśmy, jesteśmy w stanie tutaj yy, zrealizować swoje obietnice.
Coś wspominał podczas y, tego, że rzeczywiście była taka propozycja, ale chyba wolałby poczekać ze względów zdrowotnych, ale pewnie kilka kolejnych dni y, pokaże tak naprawdę, jak się będzie czuł, bo jakaś może regeneracja przebiegnie szybciej. Natomiast jest jeszcze kwestia Damiana Zorczykowskiego, który mm, powiedział, że y, ma potencjalną opcję, żeby walczyć. Y, dzisiaj wygrał w ogóle z Adrianem Kępą, w dobrym stylu zadusił i powiedział, że ma opcję, żeby walczyć o pas w zagranicznej organizacji, ale powiedział, że zanim to się stanie, no to będzie musiał porozmawiać właśnie z promotorem Babilonu. Otóż jakby ja przekazuję, nie wiem, czy to wcześniej było przekazane, otóż w razie czego ja przekazuję.
Co, Damian jest fajnym, faj, faj, fajnym człowiekiem, fajnym zawodnikiem. Jak razem przeanalizujemy plusy i minusy tego, tego wyzwania, to nie jesteśmy wcale przeciwni, żeby dać zezwolenie walki Damianowi, bo wiadomo, że ci zawodnicy są E, po to, żeby też dawali nam radość, też żeby walczyli w innych organizacjach, no ale też po prostu, żeby nie byli traktowani jak mięso armatnie, tylko żeby też byli, powiedzmy, no, faworytatem, faworytami pół na pół, bo to jednak gdzieś w tym jest piękna M M A.